Czy warto wypełniać brief? Brief pomaga w sposób uporządkowany odprawić dom produkcyjny lub agencję. Oczywiście, każdy producent zna doskonale swój produkt i często wydaje mu się, że jego zalety są znane wszystkim, ale pamiętajcie, że tak nie jest. Musicie przekazać wiedzę na temat swojego produktu lub usługi, co jest jego silną stroną, jaka jest konkurencja, jej mocne i słabe strony, jakie są substytuty. Czasem przy tej okazji możecie dojść do nieoczekiwanych wniosków. Wszystko wydaje się mniej klarowne. Już tłumaczę. Na przykład konkurencją dla serka oprócz innych serków i produktów mlecznych mogą być na przykład parówki, ponieważ po nie również może sięgnąć rodzic, szykując drugie śniadanie dla swojego dziecka. Tutaj dotykamy bardzo ważnej sprawy czucia, rozumienia decyzji zakupowych swojego klienta. Brief ma nie tylko znaczenie komunikacyjne. Czasami w pędzie zapominamy o tym, co najważniejsze. Uciekają nam naprawdę ważne pytania, na które musi odpowiedzieć nasza firma. Brief pomaga nam poukładać naszą wiedzę, określić, co dokładnie chcemy osiągnąć naszą reklamą, do kogo chcemy ją kierować i w dalszej kolejności, gdzie chcemy ją emitować i tak dalej. Podsumowując, czy warto wypełniać brief? Na pewno tak! Nie ograniczajcie się tylko do kilku zdań w mailu. Piszcie też o tym, co Wam wydaje się oczywiste. Brief jest podstawowym narzędziem przygotowania kreacji reklamowej, scenariusza spotu oraz właściwej egzekucji. Ale nawet jeśli przychodzicie do domu produkcyjnego z gotowym scenariuszem, warto załączyć do niego brief. Pomoże on właściwie położyć akcenty w produkcji. Więcej na temat wypełniania briefu możecie posłuchać w naszym podcaście w odcinku czwartym.